Zawsze kiedy chcę nagrać film o jakiejś płycie, którą dobrze znam i którą bardzo lubię, no dosyć się denerwuję, bo wiadomo, że przy takiej sytuacji zawsze łatwo się wyłożyć i nagrać coś mało ciekawego, banalnego i kurczę, o czymś zapomnieć. Także wybaczcie, jeśli czegoś waszym zdaniem ważnego nie powiedziałem. Płyta Deep Purple, Deep Purple ukazała się w 1969 roku nakładem wytwórni Harvest. No i to był ostatni album w składzie z Nickiem Simperem i Rodem Evansem. Panowie w sumie działali w jednym składzie przez trzy płyty, także troszeczkę czasu razem spędzili. Wylansowali przebój Hush z pierwszej płyty, The Shades of Deep Purple, a oprócz dwóch wspomnianych dżentelmenów skład uzupełniali Jon Lord na klawiszach, Ian Paice na perkusji i Ritchie Blackmore na gitarze. Dwie poprzednie płyty, jeśli chodzi o moją osobę, no nie są dla mnie jakoś tam strasznie wyraziste. Od czasu do czasu do nich wracam, natomiast z tego starodawnego okresu Deep Purple dla mnie najlepszą i nawet ogólnie w dyskografii najlepszą, czy jedną z najlepszych płyt tej formacji jest właśnie Deep Purple, Deep Purple. Przyozdobiona słynnym motywem z fragmentu obrazu Hieronima Boscha, płyta liczy sobie 7 utworów. Ten najważniejszy, najbardziej barwny i najbardziej przykuwający uwagę April, ostatni utwór, około 13 minut pięknej muzyki. Natomiast Deep Purple grają tutaj mieszankę różnych stylów muzycznych. Mamy hard rocka, mamy bluesa, mamy troszeczkę ballady lat 60. Jest to album pełen różnych dźwięków, przenikających się, uzupełniających się. Myślę, że Deep Purple można nazwać albumem bardzo, ale to bardzo inspirującym. Z uwagi na to, że jeszcze nie wykrystalizowała się w zespole dominacja Ritchiego Blackmore'a, dużo do powiedzenia miał też Jon Lord, klawiszowiec grupy, który zresztą w utworze April przemycił bardzo sporą część muzyki klasycznej, bo ten utwór oparty jest na motywach właśnie zaczerpniętych i zaaranżowanych przez Lorda z muzyki klasycznej. Dopiero końcówka utworu eksploduje takim czysto rockowym graniem. Jest on też no, połączeniem takiej jakby właśnie ballady przenikającej w utwór klasyczny, kończący się tym, do czego Deep Purple mieli przyzwyczaić, czyli graniu stricte rockowym. Na płycie mamy też przebój w postaci ballady Lalena autorstwa Donovana, to jest cover, natomiast zespół Deep Purple zrobił go aż tak dobrze, że w sumie mało kto pamięta, no i też mało kto zwraca uwagę, że jest to ten utwór podpisany jest nazwiskiem Donovana. Dla mnie ten album jest niesamowity. Niesamowity pod tym względem, że wytwarza od początku wciągającą i bardzo osobliwą aurę. Już pomijając, <clears throat> przepraszam, pomijając utwór April, który jest fenomenem z tego krążka, dla mnie każdy kolejny tworzy niesamowity pejzaż dźwiękowy, począwszy od Chasing Shadows, takiego rockowego kawałka z dynamiczną partią sekcji, poprzez natchniony Blind, przez wspomniany już typową, wrażliwą balladę Lalena, kończąc właśnie na takich kawałkach jak Why Didn't Rosemary czy Bird Has Flown, które również zahaczają o gatunki takie jak blues rock, czy też nawet chwilowo w Why Didn't Rosemary, taki nawet rock and roll, powiedzmy jeszcze muzyka lat 60. się tutaj tli. Pamiętam moje pierwsze zetknięcie z zespołem Deep Purple, to było w okresie gdzieś szkoły podstawowej, końcówki. <clears throat> I bardzo często w domu gościła płyta Machine Head z 1972 roku. No, słynny album, kamień milowy rocka, krążek zawierający takie strzały jak Smoke on the Water, czy też Space Truckin', czy Highway Star. I ta płyta bardzo, bardzo często gościła w odtwarzaczu. Lubiłem tą muzykę. Był to już ten okres późniejszy, kiedy w składzie był już Ian Gillan, wokalista, i Roger Glover, pełniący funkcję basisty. Natomiast ten starszy okres Deep Purple no, był bardzo długi czas dla mnie no, nieobecny. Dlaczego tak się stało, tego nie wiem. Dopiero w jakimś tam późniejszym czasie, kiedy troszeczkę podrosłem, gdzieś ten album właśnie Deep Purple, trzeci album grupy, znalazł u mnie miejsce. No i tego miejsca na podium no, za mocno nie oddaję. To jest taka płyta z gatunku niesamowicie romantycznych. Ja takie lubię. To brzmienie charakterystyczne jeszcze dla lat 60. Takie nieśmiałe flirtowanie z tym, co miało dopiero eksplodować, czyli taki stricte hard rock, co dopiero na kolejnej płycie właśnie Deep Purple in Rock rozkręciło się na dobre. Wtedy już po zmianie składu Deep Purple obrało azymut na granie stricte hard rockowe, gdzieś po prostu znajdując swoje troszeczkę bardziej komercyjne ja, ale no, szkoda by było też zapominać o tej niezwykle barwnej przeszłości i niezwykle barwnym okresie trzech pierwszych płyt, z czego no, dla mnie ten trzeci album właśnie jest najbardziej interesujący, najbardziej spójny i przynoszący najwięcej emocji. Ja takie płyty będę przywoływał, ja będę takie płyty zawsze bronił i Dla mnie takie krążki jak Deep Purple, Deep Purple są niesamowicie magiczne. Powodują one zawsze to, że przy muzyce się wzruszam, a jeśli muzyka działa na emocje w taki sposób, to znaczy, że można określić ją mianem wartościowej. Nie umniejszam oczywiście późniejszym dokonaniom grupy, czy też innym płytom powstałym w podobnych latach. Każdy, wiadomo, inaczej odbiera muzykę. Dla jednego coś będzie, powiedzmy, ciekawsze, dla drugiej osoby inny album okaże się tym takim najbardziej frapującym. Ja mogę powiedzieć, że to akurat wychodzi właśnie ze mnie ten romantyk, który uwielbia flirtować z melodiami, z wspaniałymi harmoniami muzycznymi, no bo Deep Purple, no, szczerze, nie jest to dla mnie taki ścisły top zespołów, jakie uwielbiam, ale zespół ważny, do którego tak jakby przekonywałem się bardzo stopniowo i <laughs> pewnie niektórzy uznają to za szczyt ekstrawagancji, szczyt dziwota, że tak powiem, z jakim się spotkali, bo ja lubię takie nieoczywiste płyty Deep Purple, tak jak właśnie album numer 3 w dyskografii, czyli ten, o którym tutaj dzisiaj teraz opowiadam, a również na przykład bardzo interesujący dla mnie i ciekawy, chociaż dość późno go odkryłem w pełni, no to chociażby Come Taste the Band, słynna płyta, jedyna płyta Deep Purple nagrana z gitarzystą Tomem Bolinem i już w składzie z Glennem Hughesem i Davidem Coverdale'em. Natomiast bardzo ciepło i dużą sympatią darzę album Slaves and Masters, co pewnie i no być może słusznie niektórzy nazywają zaginionym albumem grupy Rainbow. Natomiast dla mnie ten album Slaves and Masters również zawiera świetną muzykę, troszeczkę inaczej brzmiący Deep Purple, poprzez wokal Joe Lynn Turnera. Też jest to coś w rodzaju właśnie takiego flirtowania z czymś przebojowym, ale jak już kilka razy mówiłem, no ja jestem tym takim skrytym fetyszystą melodii i no nic na to nie poradzę. Bardzo, bardzo lubię te nagrania, ale z drugiej strony chętnie wracam do płyt takich jak Fireball czy The Battle Rages On.
Także dyskografia Purple jest na tyle ciekawa, na tyle bogata, że w każdym momencie mogę wybrać coś interesującego, coś, co nadaje się do spożycia. Chociaż tak jak wspomniałem, takim topem jest właśnie Deep Purple, Deep Purple. Jeśli to, co robię, odpowiada Ci, lubisz spędzać czas oglądając moje filmy, daj kciuka, zadzwoń dzwoneczkiem, zasubskrybuj kanał, no i widzimy się w następnym odcinku. Cześć, czołem!